Sprawa o franki w kilku krokach, czyli czynności do wykonania w sprawie frankowej? Znasz kogoś, komu przyda się ten materiał? Koniecznie go udostępnij. Krok pierwszy to przekazanie umowy kredytowej wraz z załącznikami do analizy doświadczonemu prawnikowi. Następnie wystąpienie do banku o wydanie historii spłaty kredytu. Kolejny krok to podpisanie umowy z dobrą kancelarią frankową, nie spółką kapitałową, i sformułowanie roszczeń. Złożenie pozwu w sądzie właściwym dla miejsca zamieszkania powoda lub siedziby kredytodawcy, jeżeli powód spłacił bankowi równowartość otrzymanej pierwotnie kwoty, może na tym etapie dołączyć wniosek o zabezpieczenie roszczeń. Oczekiwanie na wyznaczenie rozprawy i wymiana pism procesowych pomiędzy stronami. Proces w pierwszej instancji, wyrok zwykle zapada po przeprowadzeniu jednej do dwóch rozpraw, ale coraz częściej zdarzają się spory, w których sądy orzekają bez rozprawy. Po ogłoszeniu wyroku zwykle następuje wystąpienie banku z wnioskiem o uzasadnienie, po czym bank składa apelację. Proces w drugiej instancji zwykle trwa od sześciu do dwunastu miesięcy i w przytłaczającej większości przypadków kończy się oddaleniem apelacji banku. Wyrok staje się prawomocny. W przypadku unieważnienia kredytu strony są zobligowane do wzajemnego rozliczenia, zaś bank do wystawienia klientowi listu mazalnego. Umowa przestaje istnieć. Jak twierdzą prawnicy wyspecjalizowani w sprawach frankowych, obecnie jest bardzo dobry czas, aby rozpocząć sprawę o unieważnienie kredytu we frankach. Dobre kancelarie frankowe raportują, że wygrywają około dziewięćdziesiąt osiem procent spraw z bankami. Subskrybuj po więcej oraz udostępnij dla innych.